Musimy porozmawiać, musimy poważnie porozmawiać i dzisiaj będzie moim zdaniem no, dość poważny odcinek, ponieważ zapewne jak już doszły do Was słuchy, w ostatnich dniach miało miejsce morderstwo na Malcie i ofiarą padła Polka. Bardzo długo biłam się z myślami, czy ten odcinek powinien powstać i czy powinien znaleźć się po prostu na moim kanale. Ale nie ukrywam tego, że wygrał mój gniew i smutek ale myślę, że gniew przede wszystkim, ponieważ no, jestem kobietą, mieszkam na Malcie i to, co się ostatnio stało, odebrało mi trochę, może nie trochę, nawet bardzo, odebrało mi poczucie bezpieczeństwa i jest to bardzo ważne. Widzę, że z czasem jednak to poczucie bezpieczeństwa jest jedną z najważniejszych rzeczy w moim życiu i jeżeli ktoś mi to odbiera, to wzbudza we mnie dość duży gniew. Po prostu. Muszę przyznać, że chciałabym Wam szczerze opowiedzieć o tym, jak czy ja myślę, że Malta jest bezpiecznym krajem dla kobiet. I ja oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że każdy ma różne odczucia, różne doświadczenia z tym czasem na Malcie i tak dalej. Dlatego weźcie pod uwagę, że to są po prostu no, moje doświadczenia z tych momentów, które ja tutaj przeżyłam. Zacznijmy w ogóle od tego, co dokładnie się stało w niedzielę 2 stycznia. Paulina miała 29 lat. Studiowała na Uniwersytecie Warszawskim i zdecydowała się przyjechać na Maltę, żeby uczyć się angielskiego. Z tego, co znalazłam w komentarzach zamieszczonych w sieci przez osoby, które znały Paulinę, była to osoba spokojna, uczynna. Dokarmiała ona bezpańskie koty, których jest dość sporo na Malcie. Była wolontariuszką, była po prostu zwykłą dziewczyną z wielkim sercem. Tej felernej niedzieli rano zdecydowała ona iść i nakarmić koty. Tych kotów w Independence Gardens w Sliemie jest bardzo dużo. Jest tam też Cat Village, czyli wioska kotów, gdzie te koty przebywają, ludzie tam się nimi zajmują, dokarmiają. No i spędzają z nimi czas po prostu. I to właśnie tam Paulina spotkała swojego oprawcę. Abner Aquilina to dwudziestolatek, który pochodzi z miejscowości Zejtun, znajdującej się na południu Malty. Jak później ujawniły media, Abner miał już w przeszłości Epizody, gdzie nękał kobiety, zwłaszcza online, przynajmniej no na takie nękanie mamy dowody, ponieważ niektóre z nękanych dziewczyn zgłosiły sprawę na policję. Jednak jakby to ująć, cybercrimes i takie, wiecie, nękanie online, mam wrażenie, że w dalszym ciągu jest po prostu wyśmiewane przez policję tutaj. Nie jest to brane na poważnie, absolutnie. Dodatkowo media podają, że Aquilina w przeszłości wykazywał problemy natury psychologicznej, a także był notowany za drobne przestępstwa. No jak możecie się domyślić, te sprawy były bagatelizowane, a Aquilina przebywał na wolności. 2 stycznia trafił na Paulinę w ogrodach w Sliemie. Media nie podają informacji odnośnie tego, co przed zbrodnią robił Aquilina i jak znalazł się w Sliemie. Trafiając na Paulinę, zgwałcił dziewczynę i udusił. Przechodnie znaleźli ciało i powiadomili służby około 6:30 rano. Po popełnionej zbrodni Aquilina wszedł do kościoła przy Balluta Bay. Zrobił tam zamieszanie, między innymi przestawiał krzesła, co zwróciło uwagę jednego z mężczyzn, który w tym czasie również był w tym kościele. Aquilina rzekomo wspominał również wtedy o zbrodni, którą przed chwilą popełnił. Mężczyzna wyciągnął Aquilinę z kościoła i powiadomił policję. Po zabraniu przez policjantów i po wstępnych przesłuchaniach Aquilina przyznał się do popełnienia zbrodni. Jednak wspomniał także, że jest on żołnierzem Boga. I to z jego ramienia działał. To Bóg powiedział mu, że ma się pozbyć zła z tego świata. Jak możecie się w tym momencie domyślić, po tej deklaracji postępowanie, które było toczone przeciwko Aquilinie, zostało wstrzymane, a sam morderca został umieszczony w szpitalu psychiatrycznym Mount Carmel. Na tą chwilę nie znalazłam informacji odnośnie dalszych czynności i potencjalnego wznowienia postępowania. Znaczy, w tym momencie zapewne zdajecie sobie sprawę, jak mocno to wstrząsnęło nie tylko Polonią, która jest tutaj mieszka na Malcie, ale również całymi mediami na wyspie. No podejrzewam, że informacja w momencie, kiedy doszła już do mediów w Polsce, również wstrząsnęła wami. Ale odniosłam wrażenie, że od jakiegoś czasu wszyscy połączyliśmy się w bólu i czujemy powagę całej tej sytuacji. I morderstwo Pauliny poniekąd nas wszystkich zjednoczyło. Nie ma wątpliwości, że była to szokująca wiadomość i nawet nie wyobrażam sobie, co musi czuć rodzina Pauliny w tej chwili. Bardzo mocno im współczuję i przesyłam swoje kondolencje. Jak wiecie, mieszkam na Malcie już prawie 8 lat.
I kiedy tutaj przyjechałam, to no, byłam oczarowana. Byłam oczarowana tym, jaki spokój tutaj czułam i jak tutaj było po prostu bezpiecznie. Przynajmniej tak mi się wydawało. W Polsce człowiek by się bał zostawić przypiętego roweru przy klatce na noc, a tutaj ludzie zostawiali otwarte samochody. Wiecie, nawet tak, żeby były opuszczone szyby. Zostawiali otwarte okna na parterze, bardzo często drzwi. Tutaj w ogóle w tych starych kamienicach są takie pierwsze drewniane drzwi, które są bardzo często otwarte, a później są drugie szklane. One są zamknięte, ale są po prostu przymknięte, nie są zamknięte na klucz zazwyczaj. Przynajmniej w tych starszych domach tak było. Podejrzewam, że z biegiem lat ludzie zaczęli zamykać po prostu te drzwi, chociażby na klucz, ponieważ no ja nie czułabym się już tak bezpiecznie, zwłaszcza na parterze. Muszę przyznać, że na samym początku ja również tak robiłam. Spałam przy otwartych drzwiach balkonowych. Nigdy mi nawet nie przyszło przez myśl, że ktoś mi może wbić na chatę i zrobić mi krzywdę, bo po prostu w tamtych latach się o tym nie słyszało, nic takiego się nie działo. Czy nie, wiecie, nie zrozumcie mnie źle, popełniane były różne zbrodnie, ale nie wiem, jakoś było ogólne takie poczucie bezpieczeństwa. Przynajmniej ja miałam je te kilka lat temu. Malta po prostu sprawiała wrażenie bezpiecznej. Tak, po prostu. Co prawda, okej, w drodze do domu z nocnej zmiany o 5, 6 zdarzało mi się, że ktoś mnie tam zaczepiał po drodze, wiecie, jakieś komentarze czy coś tam. No tak, dawało mi się to takie w miarę normalne, ponieważ, no wiecie, ja pracowałam w klubie, więc no tam zdarzały się podpite osoby, które gdzieś tam sobie chodziły, wiecie, jak ludzie po alkoholu są bardziej tacy chatty. Nigdy jednak nie miałam sytuacji... Nigdy to nie było jakieś takie nachalne, nigdy nikt nie przekroczył takiej cielesnej bariery. I no, gdybym po prostu, wiecie, trzymała w uszach słuchawki i po prostu szła, to wystarczyło. No, nigdy nikt nie był tak nachalny. Ja sobie tak myślę, że no, przez to, że nikt tej cielesnej bariery nie przekroczył w tamtym czasie, no to byłam ogromną szczęściarą. I no to było tak, wiecie, na zewnątrz, gdzieś, gdzie było więcej ludzi i no jednak wydaje mi się, że bardziej takie miejsce publiczne, gdzie ludzie by się jednak obawiali przekroczyć granice. Później zaczęłam się nieco bardziej zastanawiać, Jak to było na samym początku. Wiecie, pierwsze 2 lata po przyjeździe na wyspę spędziłam jako barmanka w Paceville. I tak sobie myślę, jak to było wtedy. Z pierwszej pracy zostałam zwolniona, bo nie miałam ochoty romansować z szefem. Żonatym panem w podeszłym wieku, który lubił się nafukać, popijać sobie łychę i startować do młodziutkich dziewczyn. Drugi klub, w którym pracowałam, był głównie oblegany przez lokalsów. I tam muszę przyznać, że bardzo dobrą miałam kooperację z całym szefostwem i z ochroną, więc no nie bałam się, że coś złego by się tam mogło stać, chociaż muszę przyznać, że lokalsi po alkoholu, zwłaszcza po alkoholu, są no dość nachalni. Tam już było więcej takich akcji typu jakiś klaps, jak wracałam z przerwy za bar z powrotem, jakieś, wiecie, niewybredne komentarze, czasami, nie wiem, ktoś by dał ci większego tipa, żeby, nie wiem, a może się ze mną umówisz. Wiecie, do tego typu, ale to też ja będąc młodziutką dziewczyną i z drugiej strony, no pracując w klubie, gdzie jest alkohol i tak dalej, wydawało mi się to po prostu normalne w tamtym czasie. Oczywiście nie pozwalałam sobie na te klapsy, zawsze zwracałam na to uwagę i albo sama reagowałam, albo prosiłam o asystę ochroniarzy i no nigdy nie zostawało to bez, że tak powiem, interwencji. Ale mimo wszystko miałam takie, przymykałam po prostu na to oko, ponieważ no a nic wielkiego się nie stało, no pracuję w klubie, jest tutaj alkohol, to normalne. Muszę też przyznać, że po wyjściu z pracy to tak po mnie spływało i dopiero po kilku latach, wiecie, tak jak o tym myślę, to teraz widzę, że po prostu no to jest coś karygodnego. Ja tak po mniej więcej 2 latach zaczęłam szukać innej pracy i zmieniłam tą pracę po prostu. I od tego czasu raczej nie bywam w tych klubach, a jak bywam, to bardzo sporadycznie, okazjonalnie w grupie bliskich znajomych. No i raczej nie przepadam za tym vibe'em. Chciałabym jeszcze tutaj wspomnieć, co mi w tych czasach, w obecnych czasach najbardziej przeszkadza. I jeżeli jesteście kobietami i macie ochotę tutaj przyjechać, to musicie pamiętać o tym, że no, pewnie będzie miało to miejsce. Mimo tego, że może clubbing i wiecie, jakieś imprezowanie to nie jest wasza działka, to was nie kręci, to i tak spotkacie się z tym na ulicach. A mam tutaj na myśli catcalling, czyli takie, wiecie, czyli takie Dogadywanie, zwracanie uwagi. I to wiecie, to się zdarza już, wydaje mi się, na całej wyspie, bo bardzo często ma to miejsce do tej pory, jak wychodzę i już nawet nie muszę jakoś lepiej wyglądać, bądź nie wiem, bądź wymalowana w sukience, w szpilkach i tak dalej. Nie, wystarczy, że po prostu idę z psem na spacer, jestem cała napuchnięta, włosy w cebulę i wychodzę w moich emu. Jakiś stary dziad zawsze się znajdzie. Mam wrażenie, że czasami budowlańcy tutaj są bardziej przyzwoici niż takie stare dziady w samochodach. I to nie tylko starzy ludzie, znaczy starzy ludzie, tacy starsi mężczyźni tak robią, bo zdarza się to, jest to na porządku dziennym. Cmokanie, gwizdanie, jak to się mówi, trąbienie klaksonem, wiecie, jakieś takie te ich miny, wiecie, jak już, nie wiem, obrócicie się czy coś, żeby, nie wiem, zobaczyć, co tu się dzieje, bo na początku, no ja na takie rzeczy może nie reagowałam, ale no po prostu, wiecie, no ktoś trąbi, no to automatycznie jest taka reakcja, że po prostu się odwracacie i te ich, wiecie, takie miny, ja nawet nie wiem, co one mają wyrażać. Nie wiem, czy one mają być zaproszeniem do czegoś, bo moim zdaniem są po prostu jo, wiecie, o co chodzi. Czasami też padają komentarze w języku maltańskim. I mean, what the fuck. Jest taka strona, która zrzesza kobiety i bardzo często pojawiają się tam, że tak powiem, takie posty, informacje, jak inne dziewczyny się do tego odnoszą, jakie dziewczyny mają tutaj przeżycia i tak dalej. I to jest na porządku dziennym i to nie tylko, że tak powiem, foreignersy tak mają takie przeżycia, tylko również lokalne kobiety i no słuchajcie, no jak nie trudno się domyślić, wszystkie jesteśmy tym tak samo zdegustowane, bo nie ma w tym nic fajnego. Nie wiem, co faceci myślą, robiąc coś takiego. W sensie zagwizdam na laskę i w sensie ja nie mam potrzeby podobania się komukolwiek. Wiecie, no to, że ja idę ulicą i jakiś koleś, nie wiem, zwróci na mnie uwagę i zatrąbi bądź zagwizda, to dla mnie nie jest komplement. Ja się czuję wtedy zdegustowana po prostu. I tyle. Jest to irytujące, że nic się w tej kwestii nie zmienia. I ja się zastanawiam, czy śmierć tej biednej dziewczyny będzie takim kamieniem milowym i czy zmieni coś w tym, jak kobiety są postrzegane, jakie mają prawa tutaj na wyspie, jak swobodnie i bezpiecznie mogą się czuć. No tego nie wiem, nikt tego nie wie, ale wiem, że potrzebne są zmiany i wydaje mi się, że mogę tutaj odpowiedzieć Również w kwestii ogółu, że my jako kobiety po prostu chcemy tych zmian i chcemy się czuć tutaj bezpiecznie. W ogóle na koniec wspomnieć o zbiórce, która została utworzona przez znajomych Pauliny. Zbiórka ma na celu wsparcie rodziny w tym trudnym czasie. Jak wiadomo, czeka ich transport ciała do Polski i czeka ich walka o tą sprawiedliwość, na którą Paulina zdecydowanie zasługuje. I to też będzie kosztowne, ponieważ potrzebna jest obsługa prawnika. Link do tej zbiórki zostawię w opisie, więc jeżeli macie ochotę pomóc w tej sprawie i wesprzeć finansowo rodzinę Pauliny, to wiecie, co robić. Słuchajcie, no nie był to zbyt optymistyczny odcinek, mimo że no głównie takie miałam w planie zamieszczać tutaj na tym kanale. Myślę jednak, że był on bardzo ważny, że jest on bardzo ważny i czułam, że powinien się tutaj po prostu pojawić. Słuchajcie, uważajcie na siebie, gdziekolwiek jesteście i mam nadzieję, że niedługo przyjdą czasy, kiedy gdziekolwiek się nie znajdziemy, będziemy po prostu mogły czuć się bezpiecznie. Do zobaczenia w następnym filmie. Buziaki.